Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Benzyna, olej napędowy, gaz ziemny, LPG, hybrydy, opcji jest wiele i każdą z nich ma swój własny wpływ na ekonomię samochodu. Oto kilka przydatnych wskazówek dotyczących wyboru samochodu na podstawie porównania zużycia paliwa. Jak ocenić zasilanie samochodu? Wybór zasilania i silnika samochodu jest kluczowym aspektem zakupu, podobnie jak jego konstrukcja. Dlatego jednym z najczęstszych pytań jest to, który samochód kupić, nowy, wynajmowany długoterminowo lub używany, na podstawie porównania zużycia paliwa. Aby dokonać mądrego wyboru i zaoszczędzić pieniądze zarówno w perspektywie natychmiastowej, jak i długoterminowej, warto najpierw spróbować dowiedzieć się, który samochód najlepiej odpowiada Twoim potrzebom, oczywiście po ustaleniu budżetu wydatków poprzez sprawdzenie miesięcznego, w przypadku rat i lub wynajmu, lub całkowitego, w przypadku płatności ryczałtowej, budżetu. Na tym etapie należy zawsze pamiętać, że paliwo jest integralna częścią oceny. Przykład? Zakup samochodu napędzanego benzyna zwykle kosztuje mniej niż tego samego samochodu oferowanego z innymi silnikami, zwłaszcza w odniesieniu do nowoczesnych hybryd plug-in, które obecnie często korzystają z licznych zachęt. Po podjęciu decyzji o sposobie zakupu pozostaje wybrać odpowiednią motoryzację. Oto, który samochód wybrać na podstawie zużycia paliwa. Koszty paliwa we Włoszech. Wybierając paliwo do następnego samochodu, należy pamiętać o ciągłych wahaniach cen paliwa we Włoszech, często w górę, ogólnie można powiedzieć, że średni koszt litra benzyny, mierzony na koniec sierpnia 2021 roku, wynosi około 1,65 euro, w porównaniu do 1,50 euro za olej napędowy i 70 euro za LPG. Oceniając koszt energii elektrycznej, dobrze jest oprzeć się na tym, czy ładowanie odbywa się w domu, czy za pomocą publicznej stacji ładowania. W pierwszym przypadku koszt wynosi 21 centów PKWH, podczas gdy w drugim zaczyna się co najmniej od 33 centów, ale ładowanie będzie szybsze ze względu na większa dostępna moc. Jak obliczyć zużycie energii przez samochód? Przejdźmy jednak do praktycznych przykładów i przydatnych obliczeń. Nowoczesny samochód z silnikiem benzynowym o małej pojemności skokowej, NP 1,0 cm3 o mocy 100 km, niewielkich wymiarach, NP hatchback i wyposażony w klasyczny 45-litrowy zbiornik paliwa zużywa średnio 7 litrów na przejechanie 100 km, co kosztuje 74,25 euro za przejechanie 643 km.
Następnie należy pamiętać o innym przydatnym obliczeniu zużycia paliwa przez samochód, dzieląc liczbę kilometrów przez całkowita liczbę litrów. Opierając się na naszym przykładzie, jeśli samochód ma zbiornik o pojemności 45 litrów i przejeżdżasz dystans 500 km, będziesz musiał podzielić tę liczbę, 500, przez 45, wynik dzielenia wynosi 7, co odpowiada kilometrom przejechanym na jednym litrze paliwa. Jedna uwaga, powyższe są użytecznymi obliczeniami matematycznymi, ale nie uwzględniają ważnych zmiennych, takich jak stan samochodu, klimat itp. Jak wybrać paliwo samochodowe? Mając to na uwadze, istnieją inne krótkie rozważania, które należy poczynić przy wyborze samochodu na podstawie jego zasilania paliwem. Jeśli wybierzesz samochód zasilany LPG, powinieneś mieć świadomość, że wyższe zużycie paliwa, niezależnie od wielkości silnika, oznacza niższa cenę paliwa. W tym przypadku przy średniej 12 km EL pokonasz 100 km za jedyne 5,83 euro. Z drugiej strony, ci, którzy zdecydują się na hybrydy plug-in, będą musieli inaczej obliczyć ostateczny koszt, biorąc pod uwagę zarówno odległość pokonana przez pojazd elektryczny, jak i silnik spalinowy, w tym przypadku, biorąc pod uwagę samochód o pojemności 1,4 cm 3 i mocy 100 km, zużycie może wynosić około 19 kWh 100 km przy koszcie około 4,18 euro przy ładowaniu w domu, wzrastając do 6,27 euro za stację ładowania na ulicy, do której należy doliczyć koszt pełnego zbiornika paliwa kopalnego. Jak oszacować roczny przebieg? Powiedziawszy to, powiedzmy, że prawdziwa liczba, która robi różnicę, jest roczny przebieg, TJ. Całkowita liczba kilometrów przejechanych w ciągu roku. Biorąc pod uwagę cenę zakupu i zużycie paliwa, wydaje się, że osoby, które przejeżdżają maksymalnie 20 tysięcy kilometrów rocznie, zwłaszcza w mieście, znajdą więcej korzyści w korzystaniu z samochodu benzynowego, biorąc również pod uwagę koszty utrzymania. Ci jednak, którzy dysponują wyższym budżetem na zakup lub starym pojazdem przeznaczonym do złomowania, z pewnością rozważa również paliwa elektryczne, zwłaszcza jeśli mają zapewnione przejazdy z parkingami do ładowania. Osoby planujące przejechać więcej niż 20 tysięcy km rocznie mogą zdecydować się na samochód z silnikiem diesla lub LPG lub metanem. Te pierwsze, obecnie nowoczesne, niskoemisyjne i tańsze niż w przeszłości, również z myślą o ich przyszłej eliminacji, nie mają problemów z tankowaniem, podczas gdy samochody napędzane gazem muszą mieć dedykowane strefy serwisowe, zawsze obsadzone i bez możliwości samoobsługi. Podsumowując, przy podejmowaniu decyzji należy wziąć pod uwagę, czy wolimy wydać mniej dziś, a jutro szukać innego samochodu, czy też zainwestować teraz, również z myślą o przyszłości. Zawsze należy pamiętać, że można również wybrać używany samochód z gwarancją lub wynajem długoterminowy. Posted in dostawa samochodu, zmiana samochodu, a WordPress Commenter Hello World.